Hejka kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w N L. E, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym drapingiem. Mamy na dzisiaj czterdzieści pięć złotych do wydrapania. Mamy dużo kasy, moc szczęścia, kopalnia rubinów, ekstra linię razy dwa i super linię. E, jeżeli chodzi o ekstra linię i super linię, to jedną ekstra linię mam w całości, drugą mam do, do drapania, dwa symbole i w super linii mamy trzy symbole do wydrapania. Taki na dzisiaj, kochani, draping. Mam nadzieję, że jest to troszeczkę urozmaicenie dla Was. No i cóż, nie przedłużamy, tylko zaczynamy drapać. Mam tutaj dla Was dobrą informację już na dzień dobry. Jedne ekstra linie mamy już wygrane. Co prawda mamy jeszcze do wydrapania symbol, ale jak widzicie, tutaj mamy już linię. Mamy linię, czyli już na dzień dobry wiemy, że udało nam się coś tutaj wydrapać. Zobaczmy, kochani, co tam się kryje pod ostatnim symbolem, ale może na razie troszeczkę przybliżymy. O, mamy troszeczkę bliżej linię z numerem trzynaście, jak widzicie. No dobrze, no to sprawdźmy, jaki tutaj mamy ostatni. Jak widzicie, mamy trochę możliwości. Mamy trochę jeszcze możliwości. Jest szansa, że coś nam się jeszcze trafi. No ale zobaczmy ten ostatni symbol. Jaki my tu mamy symbol? Kraba. No cóż, zobaczmy. Zobaczmy, czy krab nam się tutaj jeszcze gdzieś przytrafi. Mamy kraba, ale to jeszcze nam nie, da nie daje linii, bo nie mamy okularów. Czy gdzieś jeszcze będzie krab? Nie. Co oznacza, że mamy jedną linię wygraną. Drapiemy sobie, kochani. I mamy tutaj dziesięć złotych wygrane. No dobrze, no i fajnie. Pierwsze dziesięć złotych. Piechotą nie chodzi, jak to się mówi. Teraz weźmy sobie może zdrapkę dużo kasy. Spróbujmy sobie wydrapać i sprawdźmy, jakie tutaj mamy wygrywające. trzydzieści pięć, szesnaście, czternaście i dwadzieścia trzy. Takich numerów szukamy. I mamy tak, czwóreczkę. Czwóreczki nie ma. No dobra, lecimy dalej. dwadzieścia, nic z tego. trzydzieści sześć nie ma, oboczek. trzydzieści jeden nie ma. trzydzieści cztery nie ma. No, zdrapka oboków nam się trafiła. Kolejna liczba to dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia cztery, czyli kolejny obok. dwanaście, osiemnaście i dwadzieścia sześć. Czyli niestety, kochani, zdrapka jest pusta. Potwierdzają nam to kontrolne. No dobrze. Przechodzimy do kolejnej zdrapki. Może weźmy sobie super linie, w których nam brakuje trzech symboli. Zobaczmy. Tutaj nie mamy jeszcze żadnej linii, ale może coś tam się trafi. Leżak. Szukamy leżaka. Leżaka brak, jak widzicie. Dobra, kolejny symbol to parasol. Parasola brak. No dobra, i ostatni symbol to słoń. Mamy słonia, ale to nam niestety nie daje linii. Mamy kolejnego słonia, ale to też jeszcze nie jest wygrana. No cóż, wychodzi na to, że zdrapka jest pusta, zgadza się, różne kontrolne. No dobrze, no to odłóżmy na kupkę przegranych. To teraz może dla odmiany weźmiemy moc szczęścia. Jakie my tu mamy liczby? siedem, chyba. <laughs> Zdrapię sobie tak elegancko. O, siedem, trzydzieści sześć, sześć, dwadzieścia dwa. No i szukamy. trzydzieści dwa, czyli niestety nietrafione. siedemnaście. Wow, kochani, mamy kapelusik, mamy cylinder, czyli wygrywamy przypisaną do niego kwotę. Później sobie oczywiście sprawdzimy. Wow, mamy drugi cylinder, super. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Szukamy dalej, kochani, no jak już tak nam dobrze idzie. dwadzieścia jeden, czternaście, trzydzieści pięć, czwóreczka, ósemeczka i na koniec mamy dwanaście. No i super, mamy dwa cylindry. Zobaczmy, co tam się kryje pod tymi cylindrami. Pod pierwszym cylindrem mamy piąteczkę, pod drugim mamy drugą piąteczkę, czyli mamy dziesięć złotych wygrane w zdrapce Moc Szczęścia. No i super. Bardzo mnie to cieszy. Mamy jeszcze dwie zdrapki, kochani. Mamy jeszcze ekstra linię i kopalnię e, rubinów. Myślę, że ekstra linię zostawimy sobie na koniec. Fajny, fajny duży draping, kopalnię rubinów e, sprawdzimy sobie od razu. Szukamy oczywiście rubinów i skrzyni. Będziemy sobie przesuwać, żebyście wszystko doskonale widzieli. Mamy tak. Zegarek.
Koniczyna. Bank. Czyli na razie nic. Monety. Świnie. Świnia to zły znak. Lecimy dalej. Portfel. Przesuńmy. Safe. Gwiazda. Portfel. Korale. Pierścionek. Na razie nic z tego, kochani. Księżyc. Pierścionek. Korona. Zegarek. Safe. No i zostało nam dosłownie kilka monety, korona i świnka. A, i bank jeszcze na koniec. Ok, czyli mamy przegraną zdrapkę. Powiem Wam szczerze, że nie przepadam za tymi zdrapkami liniowymi. Też nigdy nie wiem, gdzie, gdzie tutaj są kontrolne. Tego nie wie nikt. N S. No, czyli kontrolne nam potwierdzają. Trochę zrobiłam bałaganu, kochani. Musimy sobie tutaj oczyścić ten bałagan. No dobra, no i została nam ostatnia zdrapka, kochani. Ekstra, ekstra linie. Ekstra linie. No to drapiemy po kolei. Myślę, że po kilka symboli, żeby, żeby tutaj nie przedłużać. Sprawdźmy. Ekstra linia oczywiście z numerem dziewiętnaście. Tamta była trzynastka, tutaj mamy dziewiętnastkę. Uwaga, uwaga, prawie zdrapałam kontrolne. Na razie tylko na szczęście kawałeczek, kawałeczek liczby. Dobra. Lecimy, kochani, lecimy. Wiatraczek.
Diamentów nie było. Monety też wydaje mi się, że nie było, ale sobie sprawdźmy. Nie. No i ostatni symbol, kochani, to słoń. Słoń właśnie. No dobrze. To sprawdźmy, czy ten słoń się tutaj gdzieś trafi. Rower i krab wszędzie, jak widzicie, a gwiazda jeszcze dodatkowo. A słoń jest tutaj. Ale blokuje nam rower. Słoń jest też tutaj, ale też jesteśmy zablokowani przez rower. I tyle. Tak, zgadza się? Wszystko się zgadza, kochani? Chyba tak. Dobra. Czyli mamy jedną linię. Mamy jedną linię. Sprawdzamy, kochani, co tutaj się kryje. A tutaj mamy dziesięć złotych. No dobrze, to przejdźmy sobie do szybkiego podsumowania.
Kochani, podsumowując nasz dzisiejszy draping, mieliśmy zdrapki za czterdzieści pięć złotych i udało nam się wygrać w trzech zdrapkach. Tutaj mamy trzy do trzech, jeżeli chodzi o ilościowy, ilościową wygraną. W tych trzech zdrapkach udało nam się wydrapać trzydzieści złotych, co oznacza, że jesteśmy piętnaście złotych na minusie. I tak wydaje mi się, że trzydzieści złotych w takim drapingu to jest całkiem nieźle. Jak widzicie, ekstra linie obie wygrały. Wydaje mi się, że te ekstra linie dosyć często wygrywają, więc jest to em, dobra inwestycja w zabawę, <laughs> te ekstra linie. Em, kochani, jeżeli Wam się podobał ten odcinek, a liczę na to, że tak, to zostawcie proszę łapeczki do góry pod tym filmem. E, zachęcam do subskrypcji. Na moim kanale trwa w dalszym ciągu rozdanie na tysiąc pięćset subskrypcji. Już bardzo malutko brakuje, więc jeżeli ktoś jeszcze nie brał udziału, to na dole w opisie pod tym filmem macie link do tego rozdania. Kochani, dzięki, że byliście. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaczki. Pa!